Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Bus Simulatora, symulatora autobusu, MZK, MPK, whatever to się nazywa, symulator miejskiego. Dobrze, idziemy dzisiaj w Niemcy, bo ostatnio była Matyja Rosja, a dzisiaj, czekajcie, ty. Dobrze, paliwo mamy, dzień pierwszy mamy, nie potrzebujemy nic kupować, no i dalej jesteśmy tym zielonym... Zielonym? Jakim zielonym? Żółtym. <laughs> Przepraszam. Żółtym ogórkiem. Dobrze, wybierz trasę. To już mieliśmy. Szpital, o. Czyli to było ostatnio... Tak? No tak, no chyba to, o Boże. Słuchajcie, ja już to czuję, nie? Ja już czuję te kary. O, świetnie. Czekajcie, to tylko odłożę herbatę, bo będzie mi tu tamować. Tak. Nie, jak to się... O, tak się odpalało. O 9:00. No, ale ty jedź. O, dobra, o 9:01 mamy podjechać. Ale ja podjadę szybciej, bo wiecie, ja wolę nadrobić. Ja pierniczę, nie wierzę. Przecież dopiero co wystartowałem, już mam minus. No przestań! Ja nie nie, to się nie dzieje, nie? Dobra, proszę wchodzić. Oj. Skasujcie, żebyśmy, Boże, chociaż coś zarobili w końcu. Raz. Dajcie mi raz zarobić, naprawdę. Jedziemy. Aha, czerwone, no oczywiście, że czerwone. Ja już się, słuchajcie, boję jechać na czerwonym, bo znowu dostanę mandat, więc nie. Absolutnie, jest to wykluczone i jedziemy prosto na zielonym. Jesteśmy na plusie 180. Świetnie. I tak pozostanie. A ta się grzebie. Boże, babciu, idź. Idź. Masz zielony, ale już naprawdę wystarczy. <laughs> O! Jedziemy. Jedziemy! Mamy być o 9:03. No, ja nie wiem, czy ja zdążę w minutę tam dojechać. Ale dobrze. Nie nastawiamy się na negatywnie, moi drodzy. Absolutnie.
Czy ten przystanek jest daleko? W ogóle środkiem drogi jadę, chcę powiedzieć. Nieważne. Aha, każą mi tu Aha. No i znowu... Boże, no czemu? Tu się zahamuj, bo chcę widzieć światło. Nie, nie ma opcji, żeby zdążyć. Czekajcie, a ten przystanek... Czy tam... Kurczę, nie widzę go za drzewem nawet. O, będziemy jechać? Nie, tu jeszcze jest zielone dla pieszych. <laughs> No i będzie spóźnienie na bank. A czemu ty do tyłu jedziesz? Weź. O. Dobra. Jedziemy. No ale czemu się pan wryłeś? <laughs> Cicho, cicho. Proszę, nie chcę mieć kary za spóźnienie, naprawdę. Ja tego przystanku nawet nie widzę. Jezu, krawężnik. Jeszcze. Mhm. No już jest 9:03, 25, 6, 7. Ja widzę światła? Nie. Tak, tu jest przystanek. Jezu, Jezu, szybko, szybko. Szybciutko, szybciutko. Hamujemy. Ręczny. Wjechałem na krawężnik i będzie problem, żeby wyjechać. Czuję to. Czuję to. Jezu, jak to się trzęsie, ty! Jedziemy. Jedziemy, powiedziałem, jedziemy. Bo o 9:05 mamy być... Nie. Tak, o 9:05 mamy być. Może zdążymy, co? Jest taka możliwość i opcja? Trzymajcie kciuki tam przed tymi monitorami, błagam. Proszę. Ja naprawdę dzisiaj zakładam, że nikogo nie rozjadę. W nikogo już, znaczy już wjechałem, więc już za późno. Ale w nikogo na drodze nie wjadę, w sensie w takie auto tu. Mhm. O, a my tu skręcamy. Czy ja mogę tak sobie tu? Mogę. Dobra. Tu jest przystanek. No, jedziemy. Aha, jeszcze nie, żartowałem. Ja już się nastawiłem, bo się zielone skończyło dla pieszych. No weź, weź, no szybko, szybko. Patrzcie, jesteśmy na plusie 532, kochani, kochani, nowe rekordy pobijamy. Proszę trzymać kciuki. O, i zostawić oczywiście łapeczkę w górę, bo to tak na korzyść. I dziękuję. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę. Buzi. Skręcamy. Muszę tak się bardziej oddalić, bo w krawężnik to nie chcę już.
O. Trzy osoby na przystanku czekają. Nie, nie trąb, cicho, nie trąb. Czemu ja jadę? Stój. Czemu ja jadę? No, pani wchodzi, a my jedziemy. Jezus, no jedź. 628, kochani, jest to piękny znak. To te wasze łapki pomagają, ja wam mówię. Na 100%. Tu jest kolejny przystaneczek. Słuchajcie, wszystko jest koło siebie, jak milusio, jak sympatycznie. Dobra, ręczny jest. Krawężnik oczywiście również jest zahaczony, bo inaczej być nie mogło. O, pan strażak. Dobrze, przyda się, myślę, na pokładzie taka osoba doświadczona. Jedziemy. Jezu. Jedź, jedź. Dobra, 9:08. Powinniśmy być na ulicy Moltke. Ja, genau, jawohl! Mamy dobry czas, nie jesteśmy spóźnieni. Słuchajcie, w nic się nie wrąbałem jeszcze. No już czerwone widzę z daleka. Czy my żyjemy w mieście czerwonych świateł? A tu jest przystanek. O, to jestem przed czasem. Chodźcie. Ale patrzcie, kar przed czasem nie ma. Tylko jak się spóźnimy, dziady nam dają karę zawsze. I to jest sprawiedliwe? No właśnie. No właśnie. Mhm. Wszyscy? Wszyscy. Boziu, zobaczcie, mamy 1172. No czy to nie jest piękne? Kierunkowskaz włącz. Ja w końcu coś zarobię, będziemy mogli autobus zmienić. W sensie jeszcze nie tak pewnie szybko, bo one są drogie, a nas nie stać, bo ja wszystkie kursy, które przeprowadzałem i przejeżdżałem, to był dramat. Ale jest już cień nadziei dzisiaj. No, zielone. Raz, dwa. Dziękuję. No i tak muszę wyjechać bardziej, żeby nie zahaczyć o krawężnik. O Jezu! Ale w ten drugi też nie zahaczymy. Dobrze. Czekaj, krzywo. Czekaj ty. Weź, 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 weź. Dobra, zajmiemy może jakiś jeden pas, byłoby miło. O, oczywiście, kochani, czerwone światło. Czy jesteśmy w szoku? Absolutnie nie.
Nie, naprawdę. Chciałbym kiedyś pojechać na zielonym. Zasłania mi lusterko i nic nie widzę. O, teraz widzę. <clears throat> No. Ty tam nawet się nie waż ruszać na tym kierunkowskazie swoim. Absolutnie wykluczone to jest. Dobra, ja sobie tak wykręcę tu. Widzę czerwone z daleka. Mhm. A my kręcimy w prawo. No jedź, jedź, jedź. No, kręć w prawo. Przecież, no walnę w ciebie, no przecież skręcaj! O, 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 Jezu, wesoły autobus. Koła autobusu kręcą się. Dzień dobry. No i patrzcie, jestem na styk. Na styk. No obróć, odwróć. Znaczy, zdążę herbatkę się napić bardzo. O Jezu, ona mi... O, dobra, mam, czekajcie. Dobrze. O. Zdążyliśmy. Teraz pytanie. Dobra, wyjadę, w sensie nic nie jedzie. Znowu czerwone światło. No daj zielone, no. Jedź, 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 jedź. My prosto, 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 no jedź, bo... Jezus. Będzie hamulcem mi po oczach dawał, dziad. Jedziemy. Mam być o 9:11. Czy co, znowu będziemy mieć na styk, mimo mojego nadgonienia czasu? No tak. Nie po krawężnikach. Proszę. Zapraszam serdecznie do wyjścia i do wejścia. Pamiętamy, kasujemy byleciki, bileciki. I jedziemy. Ruszamy.
Mater Dio, 1460, kochani. Rozumiecie? Czy wy rozumiecie tą podróż? I rozumiem, że szpital jest przystankiem ostatnim, tak? Że on jest taki duży, chyba tak. Jezu, my zarobimy dzisiaj hajs, kochani! Bez potrącenia, bez wdupienia się w kogoś. Stój. No to jest niebywałe, niemożliwe, naprawdę. Ja w szoku. A pani idzie jak na jogę. No i ona na czerwonym. O, on ją potrącił. Zahaczył lusterkiem. Widziałem. Wydaje mi się, że się chyba nie spóźnimy na ten ostatni przystanek. Mamy 30 sekund, no nie wiem. Rozpędzaj tą naszą zieloną... Zieloną? Żółtą marchewkę. <laughs> Zielona to nie bardzo. Jezu, zielone. Jedź, jedź! O, ja tu, ja tu! Jezu! Stój! O masz, o masz, o masz! 200 mi zabrało! I za co? No ale ja tu nie no kolizja z obiektem. Ja tu nie wykręcę, no jak? No nie. Czy ja pochwaliłem, że było tak pięknie, super i w ogóle? Tak. Nie trąb. Muszę tu patrzeć. Dobra. Okej. Dojechaliśmy na czas. Jezu, aleluja. Panie, no... Prawie było idealnie. Zabrało nam 200 tutaj i 300 chyba tam na tych dwóch kolizjach z jednym autem. Zarobione pieniądze, alleluja! 1110. Kontynuuj. Nie no, jest to po prostu piękna rzecz. Wychodzimy. Czekajcie, sobie zobaczę. No dobra, dajmy Niemcy, nieważne. Chcę zobaczyć, czy mamy w garażu ten pieniądz. Tak! 2500 mamy! A ile kosztuje autobus jakiś inny? Gdzie tu jest jego... Dobrze, żartowałem. Kończymy ten odcinek. Lowki, kiski, besowski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Tej ceny nikt nie widział, ja również. Trzymajcie się, słyszymy się niedługo w kolejnych odcinkach. Buzi, papa, do następnego.